Dzisiaj o podciąganiu. Dlaczego się nie podciągasz? Albo dlaczego nie progresujesz w podciąganiu? Albo dlaczego masz słabe podciąganie? Od razu jedziemy z tematem. Punkt pierwszy. Asymetryczna praca łopatek. Jeśli te łopatki mają taki ruch, już pokazuję, inicjujesz podciąganie na drążku, idzie tak, zobaczcie, o, i jeden idzie wyżej od drugiego, to sobie wyobraźcie, że to jest zdecydowanie trudniejsze, aby to zrobić. Spróbujcie sobie choć minimalnie ruszyć jednorącz, w podciąganiu jednorącz, czy jesteście w stanie choć te 2-3 cm się podnieść. Jest niezwykle ciężko, więc jeśli te łopatki startują asymetrycznie i ta asymetria jest bardzo duża, to przypuszczajmy w takim gorszym przypadku tu może być na przykład 80% pracy, a w drugim 20% pracy, więc właściwie taka osoba się podciąga na drążku. I znam przypadek, który był taki, że pociągał się powiedzmy 2-3 razy, ale po aktywacji łopatek i dobrej pracy łopatek pociągał się od razu, uwaga, 6 czy tam 8 razy, więc ogromny progres. Progres nie przez to, że miał siły więcej nagle, tylko po prostu doszła symetryczna praca łopatek, która pozwoliła mu wykorzystać w pełni swoje siły. Liczę na 1000 lajków i zrobimy kolejny materiał. Napiszcie w komentarzach, jakie ćwiczenie mam omówić. Zły dobór ćwiczeń. Często jest tak, że osoby dobierają źle ćwiczenia. Na przykład ściąganie drążka wyciągu górnego. Wiecie, które ćwiczenie macie. Siedzicie i ściągacie drążek na wyciągu górnym. I to słabo się przekłada w podciąganiu na drążku, ponieważ jesteśmy za daleko oddaleni od tego, co jest na drążku, czyli zwis. Więc jeśli chcesz mieć ćwiczenie, które jest bliżej podciągania na drążku, no to polecam robić to samo, oczywiście jak macie ten wyciąg taki, robić to w klęku, te ściąganie drążka, w taki sposób, bo ja tej maszyny nie mam. Więc w klęku dużo lepiej się przekłada niż w siadzie i to też badania udowadniają. Kolejna sprawa, no jeśli macie problem z podciąganiem na drążku, z dołem, z inicjacją ruchu, no to dawanie gumy tu w taki właśnie sposób, no nie ma sensu, bo problem jest z czym? Z asymetryczną czy słabą pracą łopatek, czy zainicjowaniem ruchu, więc to nie jest dobre. Dlatego tak często polecam negatywy. Niektóre osoby mówią, że negatywy nie są dobre, ale według mnie są świetne. Natomiast osoba gruba, z wielką wagą, no nie może robić negatywów, bo spadnie kamień i sobie coś zerwie. Więc wtedy trzeba zaczynać od regresji, czy tak zwane ćwiczenie, to się nazywa Inverted row, czy ściąganie drążka, łączyć jedno z drugim, czy już podciąganie z pomocą nóg w taki sposób, czy się pociągasz i wolne opuszczanie negatywne znowu do góry i wolne opuszczanie. To świetnie, świetnie działa. Natomiast jeśli masz bardzo silne podciąganie na drążku i coś tam nie gra, to polecam też gumy. W jaki sposób? I często jest tak, że jak osoba już jest zaawansowana, to bardzo dobrze z dołu eksplozywnie inicjuje ruch, ale problem jest z końcówką. Więc co polecam zrobić z gumą, ale w odwrotny sposób, czyli gumy są na dole i opór jest na samej górze, tak? Też polecam robić pauzy u góry dla osób, które chcą poprawić dany odcinek ruchu, czyli na przykład robisz normalne podciąganie na drążku, u góry pauza, 5 sekund, znowu pauza, znowu pauza i znowu pauza. Jeden z powodów, dlaczego nie progresujecie, jest trening do upadku. Praktycznie każdy trening robicie do upadku. To równa się zawsze regresja. Nie ma szans progresować. A musi być komfort. Komfort też i psychiczny, i motywacyjny, ale też i koordynacyjny. Więc co polecam? No robić zapasy. Jeżeli twój maks to jest 5 razy, to rób sobie 3 powtórzenia, ale w wielu seriach. Ale też warto wtedy, jeżeli masz słaby wynik, robić częstszy trening. 2 razy w tygodniu, albo nawet 3 razy w tygodniu. Więc jeśli robię jeden trening negatywne opuszczania, drugi robię pełny ruch na przykład, a trzeci jakieś ćwiczenie akcesoryjne, jakaś wariacja akcesoryjna. I przykładowo tu robię sobie 10-sekundowe opuszczanie, 5 serii po 1. Tu mam pełny ruch, to robię 6 jedynek, tak? Ale robię w taki sposób, że albo tak samo wolno opuszczam, tu na przykład 10 sekund, to tu sobie 5 sekund w dół i na przykład pauza u góry. Akcesoryjne ćwiczenie może być na przykład pull down w klęku, inverted row, ewentualnie jakieś ćwiczenie, które jest bardzo mocne, siłowe, na przykład najszerszy grzbietu. Polecam, zaraz to pokażę, jakie to może być ćwiczenie, które świetnie wpływa na podciąganie na drążku i poprawia podciąganie na drążku. Natomiast chodzi o to, aby trenować często, żeby ta objętość tu rosła, bo pamiętaj, że masz małą ilość powtórzeń, którą generujesz, więc jesteś już na wysokim procencie ciężaru maksymalnego. Przyjmujemy, że uśredniając 85% maksa to jest około 5 powtórzeń, więc wchodzisz od razu na wyższy level i to jest ten minus, więc potrzebujesz objętości, więc i częstotliwości. To jest klucz, ale nie do upadku. I brak ćwiczeń akcesoryjnych. No, jak wiecie, w podciąganiu na drążku pracuje najszerszy, czworoboczny, obły, rotatory, zginacze i też chwyt. Pamiętajcie, że Jest bardzo mocne powiązanie między siłą chwytu a siłą łopatki. Jeżeli jest zdrowa łopatka, to dane osoby mają silny chwyt, więc nie olewajcie w podciąganiu drążku chwyt, bo jeżeli całe ciało jest silne, jeżeli elementy ciała są silne, to całe ciało jest silne. To jest jeden łańcuch połączonych systemów, więc w tym systemie nie może być istotnych słabych ogniw. Więc co? Wzmacniamy najszersze. Jakie jest świetne ćwiczenie najszersze, oprócz oczywiście podciągania? To jest wiosłowanie jednorącz, które zresztą Wody pokazywał, świetne ćwiczenie. Sam jest stosowane tylko w innej wersji, natomiast Wody pokazał takie coś w taki sposób, czyli wiosłujemy, o, czyli duży ciężar, oczywiście tu z tyłu dajcie sobie jakąś 25, a tu jedziecie. Polecam zrobić jak najwięcej serii bez pasków, później ładować paski, bo to ćwiczenie naprawdę jest ciężkie i można ładować naprawdę duże ćwiczenie. Jest tu najszerszy grzbietu i połączenie całego ciała. Najlepsze ćwiczenia to są te, które właśnie łączymy te całe ciało. Kolejna kwestia, no czworoboczny. Czworoboczny to też jest wiosłowanie. Czworoboczny to mogą być wszelkie rajzy, czyli jeżeli tutaj będziesz w tych ćwiczeniach coraz mocniejszy i wersji, nie wiem, na 12, 10, 8, ale też na 5 powtórzeń, czyli progresujecie kosztem oczywiście ciężarów, znaczy powtórzeń, bo pamiętajcie, że w tym przypadku kozłem ofiarnym zawsze powinny być powtórzenia. Zginacze to macie od wersji z łokciem wysuniętym do przodu, czyli w podciąganiu drążku mamy taką pozycję najczęściej, po nawet poprawę wyprostu, bo niektóre osoby naprawdę bardzo wysoko się podciągają i ten łokieć ucieka mocno w tył. U niektórych mniej, ale każde zginania, w którym mamy wysunięty łokieć, bardzo dobrze wpływają właśnie na wzmocnienie tutaj podciągania na drążku. I też nie bójcie się takiego chwytu, takiego chwytu, takiego chwytu. Polecam na przykład co jakiś czas wrzucić sobie ringi, w którym pracujemy nadgarstkiem, co bardzo dobrze wpływa na łokcie, na kontuzję łokci, jak i równowagę mięśniową. Jeżeli mamy wszędzie równowagę mięśniową, to po prostu stajesz się silny. Jeśli materiał Wam się podobał, to oczywiście łapka w górę, reklama, kod KFD tutaj. Oczywiście współpraca ze mną, moja strona e-mail. No i najbliższe kursy Akademii KFD, czyli trójbój siłowy, który będzie miał przerwę, level pierwszy, drugi. Za to wchodzi level trzeci, czyli dla zaawansowanych osób szukających wiedzy albo osób, które chcą się jeszcze bardziej rozwijać. No i oczywiście trener personalny, który będzie wpadał 2 razy w roku. I to jest po dłuższej przerwie, więc polecam. No i dzisiaj tyle. Łapy nie ma.